Jest jeden komiks, który zapadł mi w pamięć z powodu swojego przesłania. Stoi sobie ojciec z synkiem, patrząc na Supermana, który bije się z jakimś potworem. I synek mówi: chciałbym, żebyśmy mieli supermoce. Ojciec pokazuje mu smutnego człowieka na przystanku, który nosi jakiś brzydki kapelusz. I mówi: popatrz na to. I krzyczy do tego gościa: hej, super kapelusz. I ty jesteś super, bo go nosisz. I patrzą, jak ten człowiek delikatnie się uśmiecha. I ojciec mówi do syna: widzisz? Wszyscy mamy supermoce. Wszyscy posługujemy się supermocą. Ta moc to bezinteresowne docenianie. Jeżeli jesteś tak przerażająco pusty, że nie możesz posłać komuś jednego promyka szczęścia i odrobiny szczerego uznania, nie oczekując niczego w zamian, to prędzej czy później czeka cię wielkie rozczarowanie w relacjach z ludźmi. Najlepsze jest to, że kiedy bezinteresownie doceniamy innych, to dostajemy w zamian coś naprawdę bezcennego. Dostajemy to poczucie, że zrobiliśmy coś dla kogoś, za co nie musi się nam odwdzięczać. A jest to uczucie, które jeszcze w naszej pamięci zostaje na bardzo długo. Jest jedno bardzo ważne prawo ludzkiego zachowania. Jeżeli postępujemy zgodnie z nim, nie powinniśmy nigdy mieć kłopotów. Przestrzeganie tego prawa przyniesie nam liczne grono przyjaciół i szczęście. A każdy przypadek złamania go postawi nas przed kłopotami ciągnącymi się w nieskończoność. Prawo to mówi: zawsze sprawiaj, by inny człowiek czuł się ważny. Jak już wcześniej mówiliśmy, potrzeba bycia ważnym jest najgłębszą potrzebą ludzkiej natury. Już wcześniej cytowałem Williama Jamesa, który powiedział: najsilniejszą potrzebą ludzkiej natury jest potrzeba uznania. Ta właśnie cecha różni nas od zwierząt. I ona właśnie doprowadziła do powstania naszej cywilizacji. Filozofowie od tysięcy lat spekulują na temat reguł rządzących stosunkami między ludźmi i z całej tej debaty wynika tylko jedna nauka. Nie jest ona nowa. Przeciwnie, jest stara jak świat. Zaratustra mówił o niej swoim zwolennikom w Persji już 2,5 tysiąca lat temu. 24 wieki temu nauczał w Chinach zasady Shu Konfucjusz. Twórca taoizmu, Lao Tse, uczył jej swoich uczniów w Dolinie Han. 500 lat przed Chrystusem Budda mówił o niej na brzegach świętego Gangesu. Święte księgi hinduizmu wspominały o niej tysiące lat wcześniej, a 20 wieków temu Jezus mówił o niej pośród skalistych pagórków Judei. I właśnie Jezus wyraził to prawo jednym zdaniem, które jest najprawdopodobniej najważniejszą zasadą na świecie. Czyń innym tak, jakbyś chciał, by czynili tobie. Chcesz akceptacji tych wszystkich, z którymi się kontaktujesz. Chcesz uznania dla twojej prawdziwej wartości. Tęsknisz za poczuciem, że jesteś naprawdę ważny w swoim małym świecie. Nie chcesz słyszeć tanich komplementów, ale pragniesz przecież wyrazów szczerego uznania. Chcesz, aby twoi przyjaciele i współpracownicy Aprobowali cię z całą serdecznością i nie szczędzili pochwał. Przecież każdy z nas tego właśnie chce. Stosujmy więc tą złotą regułę i czyńmy innym tylko to, co sami chcielibyśmy, aby oni nam czynili. Jak? Kiedy? Dlaczego? Odpowiedź brzmi: zawsze i wszędzie. Powtarzam, zawsze i wszędzie. Dajmy na przykład kelnerkę w restauracji. Kiedy przyniosła ci nie to, co zamówiłeś, prawdopodobnie nie ona jest temu winna. Ktoś na kuchni mógł się pomylić. Więc nie wylewaj na niej swojej frustracji, tylko z szacunkiem powiedz: przepraszam za kłopot, ale niestety to nie jest to, co zamawiałem. Czy mógłbym otrzymać swoje właściwe zamówienie? Jeżeli tak sformułujemy nasze zdanie, kelnerka na 100% odpowie: oczywiście przepraszamy za pomyłkę, jak najszybciej naprawimy nasz błąd. Okaże się, że nie musisz jej i sobie podnosić ciśnienia, a po prostu pokazać jej, że ona też jest ważna, nie tylko twoje zamówienie i twój brzuch. Miałem okazję pracować kilka lat w szeroko rozumianej obsłudze klienta w sklepach odzieżowych. Niestety muszę stwierdzić, że większość klientów traktowała mnie jak służącego. Zwracała się do mnie z dawkowymi, roszczeniowymi stwierdzeniami lub pytaniami. Jest 42 z tych butów? A kiedy będzie? A są eski z tego? To skocz na magazyn sprawdzić. Nawet nie chcę mówić o ostentacyjnym rozrzucaniu rzeczy w celu sprawdzenia rozmiaru. Najlepsze, że te rzeczy zawsze są ułożone tak, żeby można było bez właśnie wyciągania każdej pojedynczej rzeczy sprawdzić, jaki jest dany rozmiar spodni czy koszulki. Ale nie, nie, ja chcę już, ja chcę teraz, ja chcę szybko. Przecież tobie za to płacą, żebyś to układał, prawda? Ale bardzo łatwo w naszym pośpiechu i skupieniu się na sobie okazać brak szacunku dla czyjejś pracy. Ale też bardzo łatwo jest okazać szacunek dla czyjejś pracy. Wystarczy zobaczyć ważność drugiej osoby, która stoi za ułożeniem tych rzeczy, za sprawdzeniem danego rozmiaru i tak dalej, i tak dalej. Ile przyjemniej by mi się pracowało, gdyby ktoś używał prostych zwrotów. Przepraszam, czy mógłbym prosić o sprawdzenie, czy jest rozmiar S tej koszuli? Przepraszam, czy chciałby Pan mi pomóc w doborze rozmiaru? Przepraszam, że sprawiam kłopot, ale nie mogę znaleźć rozmiaru tej i tej koszuli. To naprawdę nie są wielkie rzeczy. Po prostu trochę dłuższe zdanie zawierające w sobie szacunek dla drugiej osoby, niezależnie od jej pozycji czy stanowiska. Prawda jest taka, że wartość człowieka można poznać po tym, jak traktuje niższych od siebie. Tak, kelnerce płaci się za obsługę. Tak, sprzedawcy w sklepie odzieżowym płaci się za układanie ubrań i sprawdzanie rozmiarów. Tak, szatniarzowi płaci się za odwieszanie naszej kurtki. Ale czy nie łatwiej byłoby nam wszystkim, jakbyśmy dali tym osobom do zrozumienia, że dostrzegamy ich pracę i że są ważni? Małe zdania, takie jak przepraszam, że sprawiam kłopot. Czy zechciałby pan, czy mógłbym prosić, czy miałby pan coś przeciw? I wreszcie, Dziękuję. A więc te drobne uprzejmości naoliwiają tryby monotonnej maszyny codziennego życia i przy okazji stanowią znak rozpoznawczy dobrze wychowanych. Więc zasada: traktuj innych, jak sam chciałbyś być traktowany. Sprowadza się do empatii dla drugiej osoby, do szacunku dla jej pracy, do podkreślania tego, że jest ważna. Rób to, a ludzie będą cię lubili. To jest tak proste. To jest super moc, którą ma każdy z nas. Tylko o dziwo musimy sobie przypominać, żeby z niej korzystać. Zawsze i wszędzie. Kochani, jeżeli udało Wam się dotrwać do tego momentu, to bardzo dziękujemy. Zapraszam do polajkowania, dania subskrypcji po to, aby być informowanym o kolejnych filmach. Do zobaczenia.